Dzień dobry, witam Was wszystkich. Cieszę się, że jesteśmy tutaj, że jesteście, że muzyka w taki piękny sposób nas tutaj zgromadziła, wprowadziła, a właściwie cały projekt Funky Underground. Dziękuję Karolowi Wagnerowi, że już w grudniu się podjął jakby Przystąpił do tego, nie wiedząc, co szykujemy tak naprawdę, bo sprawa się rozwijała w przeciągu ostatnich miesięcy dosyć dynamicznie. Znaliśmy już ten obiekt. W zeszłym roku mieliśmy tutaj inauguracyjną wystawę i właściwie była wspaniała współpraca, też wypaliło nam pięknie, więc odważnie z końcem roku zaczęliśmy rozmowy tutaj z panem Karolem. Zainspirowani tym wnętrzem, przede wszystkim dolnym undergroundem, przystąpiliśmy do działań, inspirując się wzajemnie jakby poprzez rozmowy, spotkania. Byliśmy tutaj wielokrotnie, dlatego dziękuję wszystkim, że się podjęli w ogóle i że, że część osób specjalnie jakby na to wydarzenie stworzyła swoje, swoje prace, swoje dzieła i one współgrają tutaj. Tu jest świetna energia. Zależało nam przede wszystkim na spotkaniu ludzi w pięknym świecie. Jesteśmy częścią tego świata. Jesteśmy małą społecznością wielkiego, globalnego jakby życia. Mamy taki tutaj pomysł na tę salę, że underground jest na dole, funk jest na górze. Powitamy też nowych członków, bo mamy takich w związku, są tutaj obecni. I korowodem chciałabym, żebyśmy udali się na górę do funky, żebyśmy zwiedzili tą wystawę wspólnie, a potem tu w atmosferze funkowego grania Piotr Bednarczyk Quartet spędzili ten czas razem po prostu miło i radośnie, funkowo. Przejdę też do podziękowań. Przede wszystkim dziękuję artystom, którzy są w związku, tworzymy tą wspólnotę, że jesteśmy obecni tutaj razem, że tworzymy, że jesteśmy ludźmi przede wszystkim wrażliwymi na świat i na drugiego człowieka i stąd też pochodzi nasza sztuka. Ale też dziękuję władzom miasta Zakopanego, przede wszystkim panu burmistrzowi Łukaszowi Filipowiczowi, bo dzięki dofinansowaniu z Urzędu Miasta mamy możliwość poszerzenia to o muzykę, o informacje, o reklamę. Także bardzo dziękuję tutaj panu burmistrzowi. Drugą osobą, której chciałam podziękować, jest Jerzy Jędrysiak. Muszę sobie przypomnieć, przewodniczący Komisji Kultury w Radzie Miasta. Dziękujemy Ci, Jerzy.
Chciałam też podziękować pani Joannie Staszak, naczelnikowi Wydziału Kultury, z którą jakby mając pierwsze podejście do funduszy miejskich, wielokrotnie się spotykałam i dzięki jej pomocy udało nam się po prostu złożyć projekt, dokumenty, papierki. To są <laughs> sprawy trudne. Udało się, także bardzo dziękuję za wszelką pomoc z Wydziału Kultury. I dziękuję tu jeszcze i witam panią Agatę Mikler, przedstawiciela burmistrza miasta. Dziękuję też przede wszystkim wam, że jesteście. A, jest jeszcze z nami Kultura Podhala. Od pierwszego startu naszego, naszej nowej kadencji, od Artysty w lesie towarzyszą nam nieustannie. Bardzo wam dziękujemy. No i spędźmy ten czas miło i zaraz pójdziemy na górę przez korytarze. Ludzie zainspirowani, że tak powiem, otworzyli się na wnętrze, podziałali. Cieszę się bardzo i dziękuję artystom.
Już momencik, bo jeszcze...
Dzień dobry. W imieniu burmistrza miasta Zakopane, wywołanego to już Wydziału Kultury, ale też swoim własnym. Bardzo Państwu dziękuję za pracę, za te piękne dzieła, za Was poświęcony czas. Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że dofinansowywanie takich projektów to jest prawdziwa przyjemność. Jest dla nas zaszczytem współpraca z Państwem i nawet jeśli wydaje Wam się, że na co dzień może ktoś Was nie widzi i nie widzi Waszej pracy, to my wszyscy jesteśmy Wam bardzo wdzięczni za to, że jesteście. Dziękuję bardzo.
Ja chciałbym dodać, jako kolega ze Związku Artystów Plastyków, bardzo istotne podziękowanie. To dzięki zaangażowaniu Sylwii i grupy naszych kolegów, którzy poświęcili swój czas, no któryś raz z rzędu i wieszali, organizowali postumenty, wszystko, co wiąże się z ekspozycją wystawy. Z tego co wiem, dwa dni zeszło im, żeby, żeby po prostu to jakoś zaaranżować, bo góra jest, powiedzmy, no, przystosowana do, do takich y, dzieł związanych z y, papierem. Natomiast to jest wnętrze, które no, troszkę zaskakuje, ale dzięki Sylwii i kolegom no, jesteśmy zachwyceni undergroundem. Także bardzo dziękujemy. Podziękowania były również już wcześniej dla komisji, dla Wydziału Kultury pana burmistrza za no, dota- dotację związaną z organizacją tej wystawy. I miejmy nadzieję, że jest to nie pierwsza i nie ostatnia współpraca z miastem Zakopanem artystów zrzeszonych w związku.
No tak. I oczywiście zaprosiliśmy również osoby, które chciały uczestniczyć w tej wystawie. Tu Sylwia mi przypomina, dziadkowi. Także witamy tych przyszłych nowych członków w związku. Dziękuję bardzo.
Tak jak mówiłam, mamy dwie sale ekspozycyjne i korytarz, więc jakby trochę jesteśmy w tym budynku obecni szerzej niż tylko w undergroundzie i zapraszam Państwa, y, Stowarzyszenie Muzyki również na górę, jakbyśmy się mogli jak, jakoś przemieścić tłumnie, czy jak chcecie później zwiedzić, czy coś, ale zachęcam bardzo, tam też jakoś się przywitamy y, z resztą artystów, z resztą dzieł, a później możemy wspólnie spędzać czas, jak Państwo chcą. Możemy iść za trąbką, jeśli ktoś nie wie, jak iść.
Tak więc dzień dobry Państwu. Rozpoczęła się pierwsza część wernisażu Funky Underground. Jesteśmy w undergroundowej części. Jest to, wy... Jest to wystawa przyszykowana przez Związek Polskich Artystów Plastyków Oddział Zakopiański, jak i przyjaciół, którzy są przy związku. Popatrzcie Państwo, rzeczywiście fantastyczne miejsce do undergroundowego, undergroundowego przedstawiania sztuki. A my teraz przemieścimy się do drugiej części.
Tu proszę bardzo, pracę Zosi Szwajnos. Niedawno byliśmy na wernisażu w Czerwonym Dworze. Funky Underground. My troszeczkę inną drogą przejdziemy do drugiej części wystawowej w hotelu Hyrny, który otworzył się dla artystów i przyszykował fantastyczne miejsca wystawowe. I już przechodzimy do drugiej części. Chodźcie z nami. Troszeczkę mamy problemy z internetem, ale już za chwileczkę będzie wszystko w porządeczku. I już jesteśmy w drugiej części, w części funky. No i tutaj mamy część funky, są rzeźby artystów i przyjaciół artystów plastyków. Tutaj mamy przed nami André Bachleda. Nie tylko maluje, nie tylko <laughs> jego pracę możemy podziwiać, artystyczne malarstwo, ale również gra i śpiewa.
Tu ostatnia praca Czesława Jałowieckiego. A tu na dole oglądaliśmy w płótno Zosi Szwajnos, a teraz proszę zobaczcie, rzeźba również jej autorstwa. Jest z nami Sylwia Biernacik. Może troszeczkę nam opowie o samym projekcie wystawy.
Dzień dobry, witam Państwa na naszej związkowej wystawie S P A P i Przyjaciele w, w hotelu Hyrny Piłsudskiego dwadzieścia. Mamy live'a, więc możecie sami zobaczyć, że przyszło bardzo dużo osób, zakopiańczyków, naszych przyjaciół. Oprawie muzycznej tego, te, temu wydarzeniu towarzyszy zespół, grają jazz, funk, więc naprawdę jest wspaniała atmosfera. Cieszę się, że projekt wypalił, że zaangażowało się ponad czterdziestu artystów, że prace są różnorodne, że byli zainspirowani też wnętrzem dolnej sali, tak zwanym undergroundem. Po prostu cieszę się, że jesteśmy razem tutaj w takich pięknych okolicznościach przyrody.
Do kiedy będzie, będzie można oglądać wystawę?
Wystawa jest czynna od dzisiaj do dwudziestego trzeciego czerwca. Także serdecznie zapraszam tych, którzy nie mogą być, do odwiedzenia dwóch sal w hotelu Hyrny. Underground na dole, a Funky na górze. Let's funk!
I gościem naszym była Sylwia Biernacik, szefowa Związku Artystów Plastyków, oddział Zakopane.
Yeah!
I tak właśnie zapraszamy. Zap- o, widzicie Państwo, zaplątaliśmy się w rzeźbę. Tak to czasami bywa przy naszych pracach. Zapraszamy Państwa do Hotelu Hyrny na wystawę Funky Underground, która czynna będzie do dwudziestego trzeciego czerwca. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia przy następnych transmisjach.